Oszustwa sprzedawców energii wciąż trwają. Jedna ze spółek, która wprowadzała klientów w błąd, ma zapłacić karę trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Jej przedstawiciele odwiedzali konsumentów w domach, oferując im zawarcie nowych umów na sprzedaż energii elektrycznej i gazu. Dokumenty przekazywane konsumentom do podpisu miały być potwierdzeniem wykonywanych czynności. Dopiero kiedy klienci otrzymywali fakturę, orientowali się, że zawarli umowę z nowym sprzedawcą.
Konsumenci dopiero orientują się, że coś jest nie tak, gdy dostają albo pismo tuż przed otrzymaniem faktury, a to od zawarcia umowy upływa gdzieś trzy cztery tygodnie i wówczas, wówczas jest za późno, aby skorzystać z prawa, które nadał ustawodawca konsumentowi do odstąpienia od takiej umowy w ciągu czternastu dni.
Akwizytorzy informują, że nowa umowa będzie korzystniejsza, a opłaty niższe.
Do tej umowy, tej nowej umowy wprowadza się dodatkowe elementy, jak stała opłata handlowa, która miesięcznie to jest trzydzieści złotych. Dla osób starszych, które płacą rzędu pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych za energię miesięcznie. Dodatkowo wprowadzenie do rachunku trzydziestu złotych miesięcznie jest dosyć znacznym obciążeniem. Co więcej, te umowy również w swojej treści zawierają ubezpieczenie, czyli to też podraża koszt, prawda?
Oszuści nie wydają konsumentom kopii zawartych umów, co uniemożliwia im zapoznanie się z ich treścią, a także utrudnia dochodzenie ewentualnych roszczeń.
Czy to przy umowach zawieranych w punktach sprzedaży energii, czy w umowach zawieranych w mieszkaniu, pamiętać o tym, żeby przeczytać. Na pierwszej stronie zawsze są strony określone, czyli my jako konsumenci i ten, który sprzedaje, czyli nazwa przedsiębiorcy. I stamtąd musimy wywieść, z kim mamy do czynienia, żeby sobie krzywdy nie zrobić finansowej. I co więcej, musimy, jeśli już, to też pilnować, żeby te dokumenty, ta umowa była u nas pozostawiona. Jeśli tak jest, to dobrze jest się skonsultować z nami. I w terminie takim czternastu dni można odkręcić wszystko, jeśli tylko jest to możliwe, a mamy dokumenty i jeśli w czas przyjdziemy do rzecznika.
Do Miejskiego Rzecznika Konsumentów zgłaszają się również konsumenci, którzy zawarli umowę w lokalu danego dostawcy energii.
Wiemy, jaki jest dostawca na rynku, prawda, olsztyńskim, dostawca energii. I na ogół też osoby starsze tam zawierają umowy, są zachęcane do podpisania umowy na właśnie z gwarancją stałej ceny. Nie są informowani o tym, jak już powiedziałam wcześniej, że ta umowa podraża jednak rachunek o opłatę handlową znacznie w skali miesiąca. I w takiej sytuacji, no, gdy dostaną ten pierwszy rachunek, orientują się, że jednak to nie jest tak, jak Ustalano wstępnie. Więc w takich sytuacjach my pomagamy pisać reklamację konsumentowi.
A gdzie idzie później konsument z taką reklamacją?
Idzie do właśnie tego, z którym zawarł umowę, czyli do tego lokalu, w którym ta umowa została zawarta, albo kierujemy, wskazujemy, gdzie wysłać. I jeśli jest odpowiedź, prawda, a na ogół te odpowiedzi są negatywne i wiemy już o tym, bo, bo wiemy, jak to funkcjonuje, umawiamy się z konsumentem, że jeśli będzie taka odpowiedź od przedsiębiorcy, żeby kontaktował się do nas, przyniósł dokumenty wszystkie w tej sprawie, czyli odpowiedź również. I wówczas sporządzamy wnioski do koordynatora Urzędu Regulacji Energetyki, który prowadzi takie alternatywne rozwiązywanie sporów. I te wnioski, które piszemy, w dziewięćdziesięciu paru procentach znajdują uzasadnienie i z tego się cieszymy, bo to jest ścieżka dosyć szybka, załatwia sprawę dla konsumenta, nie ma potrzeby kierowania sprawy na drogę sądową.
Przypomnijmy, bezpłatną pomoc można uzyskać w Biurze Miejskiego Rzecznika Konsumentów w Urzędzie Miasta Olsztyna w pokoju numer sto trzy, a także pod numerem telefonu osiemdziesiąt dziewięć pięćset dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem zero jeden. Można zadzwonić również pod numer infolinii konsumenckiej osiemset jeden czterysta czterdzieści dwieście dwadzieścia.